Everybody knows my name. By the way.
Witam w tym jakże ciekawym teleturnieju Milionerzy z Klarą. Poznajmy uczestniczkę.
Hej, jestem Klara, ale to pewnie już wiecie.
A więc gdzie mieszkasz?
Nie uwierzysz.
Więc gdzie?
Obok sąsiadów.
A na co przeznaczysz pieniądze?
Całe 0 złotych przeznaczę na własnego Minecrafta.
Przejdźmy do pytań. Jaki znak zodiaku jest prawdziwy? Bałwan, baran, rak czy skorpion?
Oczywiście, że bałwan.
Zła odpowiedź, ale nikt oprócz ciebie nie chciał tu przyjść, więc przechodzisz dalej.
Ej, ja chciałam.
Cichaj. Kolejne pytanie. Jaki kolor jest moim ulubionym? Czerwony, niebieski, żółty czy zielony?
Trudne się trafiło.
Czyli bierzesz koło ratunkowe.
Niech będzie. Biorę pytanie do publiczności. Myślę, że to niebieski. Niech będzie niebieski.
Dobra odpowiedź. Kolejnego pytania nie chciało mi się robić, więc przechodzimy do przedostatniego. Co Klara powiedziała 2 stycznia 2016 roku o godzinie 12:58? Jogurt Milka niesmaczny naleśnik czy borówka Baśka z Biedry?
Pamiętam, jakby to było dzisiaj, Emilia ugotowała naleśniki i tak źle wyszły, że powiedziałam niesmaczny naleśnik.
Odkąd ty masz dobrą pamięć?
Nie wiem.
Ile łapek w górę trzeba zostawić, aby pojawiło się na kanale to, co w opisie jest? 5, 10, 20 czy 0?
5.
Dobra odpowiedź, ale nic nie wygrywasz, bo nie mam hajsu.
Idę jeść jogurt.
No i w sumie to na tyle, pa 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 pa.